Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale.
Na mszę świętą w intencji ojczyzny celebrowaną przez Jego Ekscelencję biskupa pomocniczego księdza Łukasza Buzuna.
Dzisiaj Was, kochani, witam spod naszego kaliskiego ratusza. Zobaczcie, za mną widać piękny ratusz. I dzisiaj, kochani, mamy jedenastego listopada, dlatego tutaj jest tak świątecznie.
Oddaję teraz głos panu prezesowi Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, panu Mateuszowi Przyjaznemu, który wraz z wiceprezydentem Grzegorzem Kulawinkiem rozdają nagrody i podsumowują Marsz Wolności.
Sami wiecie, dlaczego jest święto niepodległości. Nikola, słuchajcie, nie no jest w sztandardzie, więc z, jeszcze z dwójką dzieci będzie reprezentowała naszą szkołę, szkołę numer szesnaście. Także to jest bardzo ogromny zaszczyt i poważna sprawa. <laughs> Także my jesteśmy tutaj wszyscy razem dzisiaj z nią.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie,
I Nelcia też sobie, zobaczcie,
Panie i Panowie Posłowie,
tutaj już prawie zasypia.
a zwłaszcza nasza piękna młodzież.
Mam nadzieję, że nie zaśnie. Zobaczcie, kochani, jak jest tutaj pięknie.
Jak Wy się pojawiacie na rynku w Kaliszu, to i słońce jest nam bardziej przyjazne powiatu kaliskiego.
Nelcia jaka grzeczna. O kurczę.
Zaczniemy dzisiaj wręczanie pucharów od miejsca szóstego.
Gdzie idziemy? No chodź, chodź, idziemy się przejść.
Szóste miejsce i Puchar Prezesa Kaliskiego Oddziału P P T K zdobyła drużyna Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dwa.
Chodź, idziemy się przejść.
Zapraszam.
O, Nelcia. Chcesz na ławeczkę sobie usiąść? Chodź, idziemy na ławeczkę sobie usiąść, tak? O, tam jest wolna ławeczka. Sobie usiądziemy. Tak? A Nelcia oczywiście z dydolkiem. Tutaj sobie możemy usiąść.
Piąte miejsce i Puchar Prezesa P P T K w Kaliszu zdobyła Szkoła Podstawowa numer siedem.
Siadaj sobie.
Zapraszam.
No. Mama też sobie usiądzie. Ale tu mokro, o kurczaki. Nelka, tu usiadłaś na tym mokrym. Wstawaj! <laughs> Nelcia na mokrej ławce usiadła. O kurczaki, pokaż dupkę. Nie, na szczęście na kurtce bardziej. Nie! No je, <laughs> idziemy, chodź. Nelcia musi sprawdzić teren. Idzie się przejść. <laughs> Tam idziesz? Dobrze, to chodź, idziemy. A gdzie my się tutaj znaleźliśmy, kochani? Zobaczcie. Jesteśmy w Kaliszformii. E, tutaj jest taka u nas restauracja, klub, bo tutaj Kaliszformii.
W jakiej Kalifornii? A, myślę, że do Kalifornii pojechać.
Nie, słuchajcie, Nikola sobie tam stoi i Stoi. <laughs> Zaraz będzie marsz.
Marznie.
No i co? A my przyszliśmy, bo Nelcia sobie też zasnęła. Na dworze jest troszeczkę zimno, więc przyszliśmy się troszeczkę tutaj ugrzać. Zamówiliśmy sobie kawę. I powiem wam, że fajne nawet tutaj rzeczy są, tylko nie wiem, czy będą dobre, także przekonamy się. Pierwszy raz tutaj jesteśmy na jedzonku, nie? Bo zamówiliśmy sobie pizzę i Nikoli też weźmiemy.
Tak. Raz byliśmy kiedyś ten, koło ten szlaku bursztynowego, był taki otwarta budka taka, pamiętasz?
A no. Mhm.
Ale to napoje, kawy były. Na zimę zamknęli.
No, to także tak. A zawsze tutaj chodziliśmy do Delicji, ale Delicja, wiecie, dzisiaj, znaczy w ogóle jest zamknięta tutaj, nie? E, także zawsze tam chodziliśmy sobie na desery, ale dzisiaj zamknięte. <clears throat> Także jesteśmy sobie dzisiaj na kawce tutaj.
Mi to smakuje jak takie z...
Mak.
Kochani, my jesteśmy właśnie już na kawce. Kawka już zresztą przyszła.
Ona smakuje jak drożdżówka z makiem.
Pani ją przyniosła.
Nigdy maku nie dam. Ale dobra.
Ja to zawsze tak mówię, słuchajcie, nie wiem, jak wy możecie mnie tak słuchać. I przyszła Nikola.
Nie chcę mi się trzeci raz tego opowiadać, dobra?
<laughs> Nie, słuchajcie, Nikola przyszła i
Sama opowiadam.
W skrócie, dziewczynka zemdlała koło niej. Ona nie poszła z flagą, bo była za ciężka.
nie była za ciężka, tylko że tym razem nie szli po prostu z flagą, prawda?
No, zostało to odwołane, um, tylko ci najważniejsi szli tam składać bukiety i ten.
Tak.
My teraz nie szliśmy, bo e, za dużo zamieszania by było. A oni się teraz do kościoła tam śpieszą, nie do katedry jakiejś.
Tak.
Tak, zamienili właśnie.
Mhm.
Dokładnie. Także my sobie, słuchajcie, odpoczywamy.
No, my, e, trzecia wojna była przez chwilę.
Trzecia wojna. Nikola chciała już uciekać.
Ja chciałam uciekać, nie, ja płakałam prawie.
Ciekawie płakała. Nelcia jeszcze sobie chrapie. Także...
A mogli uprzedzić, ale no strzelać, a nie, on coś po chińsku pogadał i
No ja, ja też się przestraszyłam.
Nikola?
tyle. Co?
O, zdjęcia.
Ja mi się widzę. <laughs> Ściskasz swoją rękę.
Nie, też nie. Co to było?
Mm, sztos, no będzie na Insta.
O, przyszły talerzyki.
Mogę się lubiać?
Okej.
Co?
Kochani, miałam znowu nagrać jedzenie przed, zanim zaczęliśmy jeść, ale niestety jak zwykle zapomniałam, bo byłam taka głodna.
Jak zwykle. Zapomniałaś.
Ale pizza wygląda.
A Nikola, zjadłaś już pizzę?
Ja kończę pierniczka.
O, Nikola pierniczka z herbatką.
Mm, polecam.
Mm.
Polecam.
Kochani, my już wróciliśmy do domku. Ja wstawiam właśnie rosołek. Pizza pizzą, ale rosołek musi być. Nelcia sobie zaraz e, zje, bo już wstała po drodze. Kupię. Kochani, ja dzisiaj... E...
Hejka, witajcie w naszej kuchni. Ja tutaj I teraz sobie będziemy odciskać łapkę.
<laughs>
Mama chce Neli łapkę.
No znaczy, Neli łapkę. No właśnie, słuchajcie.
O mojej nie chce.
Czy ja mogę coś powiedzieć? <laughs> Słuchajcie, dostaliśmy taki prezent. Nela w sumie dostała od mojej koleżanki.
No, tak. I jest tu taki piasek, się wciska łapkę i jest na pamiątkę.
I tutaj, słuchajcie, to jest git, tak?
Stójcie.
Kit! <laughs> Git. <laughs> To jest kit, słuchajcie.
Kit z okna?
Kit z okna się tak mówi.
<laughs>
Okej, ale to do czego to jest? Ja nie wiem, do czego to jest.
No ja ci mówię, że to spałkować trzeba, nie?
Aha, no rzeczywiście jest pokazany obrazek.
No widzisz, się. I tu masz formę taką.
Ej, trzy minuty musisz ugniatać. Otwieraj to.
O, to ja chcę. A gdzie jest Nela?
Nela sobie leży, lepiej niech nie przychodzi, żeby nie wzięła tego do buzi, bo nie może tego brać, a ona będzie zaraz...
Uuu. A, na razie. No do... O Jezu.
No to jest, to jest normalna, wiesz, taka...
Jak taka plastelina. Pachnie jak taka, jak taka glina bardziej bym powiedziała, nie?
No...
Ej, <laughs> fajne. Ale super. Ile mam tu ugniatać?
Pokaż. <gasps> O, ale fajnie!
Ja ugniatam.
No ugniataj.
No, ile, ile?
Yy, zaraz ci powiem. Ugniatamy dwie minuty.
Ja ustawię.
Dwie minuty ugniata Nikola. A ta rurka?
Haha.
Jakoś ja nie wiem, do czego te rzeczy są.
Ja bym mogła mieć taką pracę. E, no przeczytaj tutaj, no, jest instrukcja.
No nie ma właśnie gdzie rurka. Wiem, że wstążka.
No jak nie pyly.
Wstążkę chyba też się wkłada do środka, bo tutaj było z przodu taki rysunek. O, aha, że dziury trzeba zrobić tą, tą.
Aha.
Okej, dobra, no to ugniatamy dwie minuty.
No tutaj ugniataj, później zwałkuj, włóż formę, później co?
Tak. Odciśnij rączkę dziecka i będzie gotowa.
A, no tak.
Okej, czyli robimy. Słuchajcie, Nikola nawet włączyła stoper, także została jeszcze minuta. Fajnie się ugniata?
Bardzo fajnie. O, w ten sposób też, co? Czy nie rozrywać bardziej?
No. Nie, nie rozrywać może.
No, no nie.
I później będziemy wkładać to tak.
To i wałkować.
Wałkować, okej. Czyli to jest nasza taka jakby mhm, foremka, żeby tylko kształt koła był.
Forma taka, nie? Foremka. O, kotek. Nagraj jedną grubaska.
Okay. A grubasek to jest w ogóle.
Ty nigdy nie nagrywasz.
Naleśniczki malowane.
Czemu ty tam zrobiłaś, Nelcia? O, jakie piękne. Mhm, no śli- śliczne te rzeczy robisz, Nelcia. Mhm, i tak wałkujesz? Jeja. Co to jest, pewnie jakiegoś kotka zrobisz, co? Kotka zrobisz? Mama ma zrobić? Mhm, okej. Tutaj mam wałkować? Mhm. Ale to ciężko. Okej. Wałkowało mi się trochę. Może być, tak? No super. No bardzo ładnie. No. Bardzo ładnie. Tak, no bardzo ładnie ci to wyszło. Ślicznie wałkujesz. To są takie placuszki chyba, co? Czy naleśniczki? Aha, takie naleśniczki. Aha, okej. To może dla Lali takie naleśniczki będą dobre?
Tak, nie, nie.
Do. Nie dla Lali? Aha, a komu dasz takie piękne naleśniczki? Dobre, proszę.
Nawet
Dla mamuni? O, dziękuję. Dziękuję.
dziękuję.
Klociak. Kochani, tak wygląda efekt po odbiciu rączki <laughs> Nelci. Ale powiem Wam szczerze, że bardzo ciężko było. W ogóle Nelka nie chciała sobie mm, sama mm, pozwolić na to, żeby sobie odbić rączkę. Tylko musieliśmy zrobić to, jak ona sobie spała.
E, I tak naprawdę nie chciałam tej rączki, żeby za mocno jej nie ścisnąć i po prostu ten efekt wyszedł dlatego taki bardzo delikatny. Średnio to widać, tak jak sami zauważycie. Możemy to zauważyć pod, po prostu pod, pod, wiecie, pod światło, jak jest, jak pada cień, to wtedy rzeczywiście jest to widoczne bardziej. Ale no po prostu Nelka nie chciała sobie pozwolić na to, nie wiem, jeśli ktoś y, robił takie coś y, swoim dzieciaczkom, to piszcie w komentarzach, jak, jak, jaki mieliście sposób na to, żeby to zrobić. No i tak to wygląda. A ja, kochani, się z Wami żegnam. E, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę. E, I co, do następnego odcineczka. Pa, pa!